Ale zresztą to tak na cieniutko muszę powiedzieć. Dobra, nie przedłużając, albo jeszcze tutaj coś zmienimy. Troszeczkę to usuńmy, a tego... No, tak chciałem powiedzieć. Nie przedłużajmy i grajmy wreszcie. Kurczę, żadnych ćwiczeń. Te mecze, dawaj, dawaj. No dobra.
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli.
No i już straciliśmy od Krychowiak na Pedro.
Ładnie po skrzydle.
No kurczę, sorry, że tak troszeczkę zaszarżowałem, ale...
Jest szansa na dogranie. Cudownie dograł! Robert Lewandowski! No, słaby ten strzał głową, jeśli to można nazwać strzałem.
No właśnie, wiadomo, jak gramy z reprezentacją Polski, to wiadomo, że będzie Lewandowski, Krychowiak, to czy tam Grosicki, Rybus, o, Klich, Milik, tak pamiętam, na bramce Boruc albo Szczęsny.
Ale piłka poleciała w trybuny i przysporzyła sporo radości.
Dość wyrównane szanse,
Dobra interwencja obrońcy, piłka wybita głową, jak widzieliśmy. Mogą odetchnąć z ulgą.
ponieważ te reprezentacje są dość mocne.
No, będzie gol! Pięknie broni, brawo. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków.
Polska posiada właśnie, no Lewandowski jest oczywiście jednym z najlepszych piłkarzy Europy, więc i to nie za nic.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Szansa! O, la, la, jaka bramka!
Kurczę, już bramka, już bramka. Nie, ja tego nie chcę widzieć na oczy.
9. minuta i jest pierwsza bramka.
No nie, dobra, Pedro, nie zawiedź mnie, lecisz, chłopie, musisz to odegrać. Nie no, Silva cię zastąpi, człowieku.
Silva. Czy to strzela? Gol i wyrównują.
Jest, dobra, odegraliśmy się, odegraliśmy się.
Costa nam tutaj piękną brameczkę
Ależ bramka Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
po prostu wsadził tam. Wsadził tą piłeczkę do tej brameczki po prostu. Myk.
Fabregas.
Jeszcze długie.
No teraz mają szansę.
No nie.
Sergio Ramos. Andres Iniesta.
Iniesta to urodzony ofensywny pomocnik. Potrafi dużo wnieść w ataki swojego zespołu.
Ale stracił piłkę. Ale stracił piłkę.
No piłkę odebrał i stracił.
No właśnie, no nie udało się.
Pedro.
Właśnie będę robił filmy z tym, jak gram różnymi reprezentacjami.
Czy to wykorzysta? Jest okazja?
No, z różnymi przeciwnikami.
Aj, niewiele brakowało.
Tutaj oczywiście reprezentacja Hiszpanii, jak mówiłem, Polska. Reprezentacja Polski. Ale może zagramy sobie reprezentacją Brazylii kontra reprezentacja Francji.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Silva.
A może Szwecji? O, Szwecji. To będzie ciekawe.
Pedro.
Jak Szwecji, to na pewno, jak pamiętam, Ibrahimowicz jest ze Szwecji.
Czy to strzela? Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie interweniował głową.
O kurczę. Długie nogi gościu miał, bo ślizg to już by prawie dotknął tej piłki.
No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Czy uderzenie w stronę bramki?
Nie. Dobra, Iniesta. Lecisz, chłopie, lecisz, lecisz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Diego Costa.
I tak z finezyjnego leciutko.
Czy to wykorzysta?
Nie.
Niewiele mu zabrakło, by wpisał się na listę strzelców po raz drugi.
No wiem.
Tylko skuteczna interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Dobra, Martinezem tutaj podejdziemy.
Sergio Busquets. Jest szansa. Strzał został zablokowany. Iniesta broni, ale piłka w grze. Diego Costa.
No nie! Nie, no nie. Co tu się stało? Dobra, Iniesta, lecisz na niego, chłopie. Nie musisz już.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Fabregas. Sergio Busquets. Czy to wykorzysta?
Co? No nie! Ja bym dał rzut wolny.
Jeżeli dobrze mówię. Bo kurczę, serio, bardzo się nie znam na nodze, na piłce nożnej, więc nie rozumiem troszeczkę tych rzutów karnych, tych rzutów wolnych.
Klich. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Dobra pozycja do oddania strzału.
Będę musiał się potem doinformować troszeczkę.
Łukasz Piszczek. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Andres Iniesta.
Ja to bardziej, <laughs> znam się, powiedzmy, że na koszykówce, o.
Diego Costa.
Wzrost z daleka.
Ależ jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację.
No nie. A widać, że mamy tu potencjał do strzelania bramek. No może nie potencjał, ale mamy tu chęci na pewno. Na pewno chęci są, żeby strzelić jakąś brameczkę.
Azpilicueta.
Azpilicueta.
Pedro.
Właśnie nie umiałem przeczytać jego
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Sędzia kończy pierwszą połowę, remis 1-1.
nazwisko. Nie miałem tego przeczytać właśnie.
Mamy remis po pierwszej połowie i ciężko jest wskazać faworyta przed drugą.
Obie drużyny wprawdzie stworzyły sporo okazji, ale zabrakło skuteczności.
No kurczę, Iniesta. Navas za Pedro. Dlatego, że jest sprinterem i akrobatą. <clears throat> Sorry. Jak ktoś jest akrobatą, to wiadomo, że ma dość dobrze rozwinięty dribbling. Ale widziałem właśnie akrobatę, który miał 75 driblingu.
I zaczęła się druga połowa meczu, biało-czerwoni przy piłce.
Jak pamiętam, nie jestem pewien, to on miał 75 driblingu.
Andres Iniesta.
I 4 gwiazdki sztuki.
Uderza!
Co to? Co nie? Nie, nie, nie. A właśnie, chciałbym poruszyć jedną kwestię.
Lewandowski.
Nie wiem dlaczego, ale Lewandowski, czy może nie w tej FIFA, ale na pewno przez...
Czy to wykorzysta?
<laughs> Coś się nie udało. Na pewno w 16, bo tak, Lewandowski ma 4 gwiazdki sztuczek, tak jak Messi. Nie wiem dlaczego, no nie wiem, co tu wam więcej mówić.
Silva.
No Messi ma 4 gwiazdki sztuczek, no.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Nie złapał tej piłki.
Messi, no co tu więcej mówić? Messi, no.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Jest najlepszym dryblerem w grze.
A ma 4 gwiazdki sztuczek. Neymar jest lepszym dryblerem. Sorry, ma więcej gwiazdek sztuczek od niego. Właściwie, jeżeli możecie, to weźcie mi wytłumaczcie, na czym to polega te gwiazdki sztuczek, od czego one zależą.
I będzie rzut rożny dla Polski.
Bo
Mamy zmianę, słusznie, jest remis w tym spotkaniu, jest druga połowa.
Ronaldo 5 gwiazdek sztuczek, Cuadrado 5 gwiazdek sztuczek, Neymar 5 gwiazdek sztuczek.
Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu.
Jeszcze ktoś tam z Bayern Monachium chyba Ribery, czy jakoś tak, Ribery, 37, 32 latek w tym roku.
Grosicki. Diego Costa.
Dobra, Costa, Costa, Costa. Nie udało się.
Jest szans. Czy będzie bramka? No, strzela!
O Jezu, nie.
Jest rzut rożny, stały fragment.
Tak.
Jak to wykorzystają?
Podejdziemy sobie Costą.
Zdecydował się na strzał. Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
Kurczę, no ciągle nie możemy wywalczyć tej brameczki po prostu. Sorry, gola nie możemy wywalczyć. No nie, Iniesta nie dogonimy go.
Maciej Rybus. Klich. Dobre odebranie piłki bez faulu.
Lecisz, roż.
Czy to wykorzysta? Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
No nie, a akurat odbije się troszeczkę do przodu.
Zupełnie niegroźny był ten strzał. Ależ wspaniała interwencja.
Ja chciałem strzelić gola.
On ciągle sam broni remisu.
No ja nie chcę złotej bramki.
Jesus Navas. Diego Costa. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Azpilicueta. Sergio Busquets.
Kurczę, tak jak mówiłem, może mi nie starczy czasu, to stawię taki materiał, jak będzie. O Jezu, co to było?
Szaleńczo atakuje obrońca.
No ładne, dziwne podanie, ale...
Powalczył w powietrzu, wybił głową. Od linii bocznej rozpoczną Hiszpanii. I będziemy mieli zmianę w drużynie polskiej. Fabregas. Silva.
Silva, Silva. A, ładnie, ładnie, ładnie. Kurczę, Silva, dobry drybler z niego, a gdyby jeszcze był sprinterem, no nie, nie musi być sprinterem, a tak żeby miał z 80 sprintu przynajmniej i szybkości biegu.
Maciej Rybus. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Co ja zrobiłem? Dość odważne, ale głupie. Kurczę, my już sprintujemy tymi zawodnikami.
No i proszę, udało się odebrać piłkę. Przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać. Strzela! I proszę, mamy rzut rożny dla Hiszpanii.
Jezu, co to było?
Będzie okazja do zmiany wyniku, tylko czy to wykorzystają.
No właśnie, czy ja to wykorzystam? Nie, nie będzie chciał mi się strzelać właśnie.
No, będzie gol?
Bez jaj!
Hiszpanie jeszcze próbują zmienić losy tego spotkania.
Bez jaj, no nie.
Będą mieli szansę z rzutu rożnego.
Dobra, do Martineza. Martinez, błagam cię.
Jest okazja. Wydawało się, że będzie remis, a jest gol.
Jest! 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 Jest bramka!
Oni prowadzą.
Jest bramka! Jest bramka, Jezu!
Hiszpanie pokazują całą swoją maestrię, co potrafią.
Trzeba to zobaczyć, nie no, kurczę, jeszcze podejdę.
Wspaniała bramka.
Wspaniale podszedł pod tę piłkę. Trafił mocno i futbolówka poszybowała wprost do bramki.
Jo, co to było?
To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Jakie morze!
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem...
Zapewniło, gościu! Jest!
Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
Jest, jest.
Mecz towarzyski, ale zwycięstwo zawsze cieszy.
Dobra. Kończymy ten meczyk.
Tak, choćby ze względu na aspekt psychologiczny.
Był po prostu świetny. Jak dla mnie. <laughs> Farta mieliśmy przy tej ostatniej bramce, ale dobra.
Mecz komentowali dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Ja się z wami żegnam, jak zwykle.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Siemano.